W tym odcinku zajmiemy się nową strukturą danych. Nową oczywiście dla nas, no bo nie nową w informatyce, tak? I ta struktura danych nazywa się binarnym drzewem poszukiwań. Zanim przejdziemy do implementacji w Pythonie, to tak jak zazwyczaj to robiliśmy, tak zrobimy i teraz. Najpierw sobie trochę porozmawiamy i opowiemy sobie o tym, czym w ogóle są drzewa, czym są drzewa binarne, czym są wreszcie binarne drzewa poszukiwań, po co to nam jest, jakie operacje możemy wykonywać na tym i jak te operacje, jak, jak działają te operacje, tak? To też jest istotne. A więc zaczynając od samego początku. Drzewo. Czym w ogóle jest drzewo? Drzewo to jest struktura danych. Tak jak listy połączone były strukturą danych, tak, jak, tak również i drzewo jest strukturą danych, czyli sposobem organizowania danych w pamięci komputera. Tłumaczyliśmy sobie, że listy połączone to były takie pudełka, gdzie była schowana jakaś wartość w tym pudełku i każde pudełko posiadało również informację o tym, które pudełko jest następne w liście. Tak, i to ostatnie wskazywało na wartość none. I stąd wiedzieliśmy, że to jest ostatnie i lista się kończyła. Czyli rysowaliśmy sobie to tak pokrótce, zrobimy sobie taką króciutką listę, jako takie pudełeczka ze strzałkami i w każdym pudełku coś tam było schowane. Tak? Zwróćcie uwagę, że istnieje bardzo duża różnica między taką strukturą danych, a taką, jaką macie tutaj narysowaną. Co pewnie się domyślacie, że to są drzewa, no bo taki jest tytuł odcinka. Ta struktura danych, lista, ma porządek liniowy. Tak? Tu jest jakby jeden poziom, który możemy wyróżnić. Nawet jeśli byśmy mieli strzałki jeszcze w drugą stronę i takie jakieś inne dziwne strzałki, to nie mamy tutaj wprowadzenia ża- żadnej hierarchii. Natomiast drzewa są ewidentnie podzielone na różne poziomy, tak? Czyli mamy porządek hierarchiczny. No a poza tym jest wiele podobieństw oczywiście między listami i drzewami, ale jest też wiele różnic, no bo gdyby nie było różnic, no to nie byłoby sensu wprowadzania nowej struktury danych. Być może interesuje Cię, dlaczego tutaj mamy kółeczko, a wcześniej były prostokąty. To nie ma żadnego znaczenia, ale ponieważ, nie wiem, listy w większości podręczników i nie wiem, nawet na stronie Wikipedii, jak sobie otworzycie, czy gdziekolwiek byście pewnie nie szukali, to listę graficznie zobaczycie jako taką właśnie, taki pociąg złożony z prostokątów, a natomiast drzewo to takie kółeczka ze strzałkami. Tak się przyjęło i ja też tej konwencji się tutaj trzymam. Natomiast Dla nas to będzie reprezentowane tak samo jako jakaś klasa przechowująca konkretną daną oraz informacje teraz o dwóch strzałkach, co one oznaczają, a jak wtedy dla listy połączonej jednokierunkowej mieliśmy daną oraz pojedynczą strzałkę. Więc to będziemy nazywali takie kółeczko wierzchołkiem albo węzłem. Taką strzałkę będziemy nazywali krawędzią. A poza tym mamy jeszcze wiele nowej terminologii, której, której nie używa się dla list, ale której używa się dla drzew. Pierwszy taki wierzchołek na samej górze, do którego nie trafiają żadne strzałki, ale z którego wychodzą strzałeczki, nazywamy korzeniem. Natomiast wierzchołki na samym dole, a z których nie wychodzą żadne strzałeczki, nazywamy liśćmi. No bo skoro to jest drzewo, no to musi mieć korzeń i musi mieć liście. Tak, czyli tu jest korzeń, a tu są liście. I to nie chodzi o to, że one są na samym dole, bo na przykład jeśli tą strzałkę byśmy ucięli, no to to też byłby liść. Liść to jest takie kółko, z którego nie wychodzą strzałki. To jest liść. A poza tym kółko, z którego wychodzą strzałki, zwane jest rodzicem, a do którego wchodzi dana strzałka dzieckiem tego, z którego ta strzałka wyszła, tak? Czyli trójka jest rodzicem ósemki i dwójki. Dwójka i ósemka to są dzieci trójki. Siódemka i dziewięćdziesiątka dziewiątka to są dzieci ósemki. I siódemka i dziewięćdziesiątka dziewiątka są rodzeństwem. Jakby tego było mało, to potomkami trójki jest ósemka oraz dzieci ósemki. Oraz jakby dzieci miały dzieci, no to też to są wszystko potomkowie trójki, tak? I tak samo byłoby dla ósemki. Czyli jest taka rekurencyjna zależność między potomkami i przodkami. Czyli ósemka, siódemka i dziewięćdziesiątka dziewiątka są potomkami trójki, a trójka jest przodkiem ósemki, dziewięćdziesiątki dziewiątki, siódemki, a też jest tak samo dla jedynki i dwójki, tak? Czyli to są potomkowie, to jest przodek i gdybyśmy na przykład to drzewo było jeszcze większe, no to mielibyśmy, wyróżnilibyśmy więcej potomków i przodków, ale wydaje mi się, że nie ma co sobie tego komplikować na początku. Chyba to jest w miarę jasne. Poza tym mamy jeszcze poziomy. Tu jest poziom zero, tu jest poziom jeden, tu jest poziom dwa. Czyli jak długa jest droga między danym wierzchołkiem a korzeniem. No z dwójki do korzenia musimy przejść przez jedną krawędź, więc poziom jest jeden. I tak samo z ósemki do korzenia jest jedna krawędź, a z siódemki na przykład dwie. Więc jedynka, siódemka i dziewięćdziesiątka dziewiątka są na drugim poziomie. To są poziomy.
Najwyższy poziom, największy poziom w danym drzewie zwany jest wysokością. I to też jest często spotykane zagadnienie związane z drzewami. Policz wysokość albo policz, ile wierzchołków jest na danym poziomie. Takie zadania się spotyka. No dobra, mówiliśmy o korzeniach, liściach, poziomach, przodkach, dzieciach, rodzicach i tak dalej. O co chodzi w, z binarnym? No binarne, dwójkowe to każdy kojarzy mniej więcej, o co w tym chodzi. Natomiast, no mam nadzieję przynajmniej, jeśli już doszedłeś do drzew, no to coś tam wiesz na temat systemu binarnego, kiedyś na pewno słyszałeś tą nazwę. Natomiast dlaczego drzewo jest binarne? Bo ma co najwyżej dwójkę strzałek wychodzących z jednego kółka. Tak? Czyli jeśli maksymalnie każdy wierzchołek ma dwójkę dzieci, to wtedy drzewo zwane jest drzewem binarnym. Tak, może mieć mniej niż dwójkę dzieci, tak jak na przykład dwójka ma mniej niż dwójkę dzieci, no i wiadomo, liście będą miały zero, ale nie może mieć więcej. Dlatego o, to jest binarne. Jakbyśmy tutaj dostawili jeszcze trójk, trzeci wierzchołek, trzecią krawędź, to wtedy to już by nie było drzewo binarne. A binarne drzewo poszukiwań to jest takie drzewo binarne, gdzie zachowany jest pewien ściśle określony porządek. Mianowicie, każde lewe dziecko jest mniejsze od swojego rodzica, a każde prawe dziecko jest większe od swojego rodzica. Czyli ósemka jest większa od trójki, dziewięćdziesiątka dziewiątka jest większa od ósemki, siódemka jest mniejsza od ósemki, dwójka jest mniejsza od trójki. Tak? I coś takiego, jak mamy taki zachowany porządek w drzewie binarnym, nazywamy B S T, Binary Search Tree, binarne drzewo poszukiwań. No to jak dowiedzieliśmy się tyle o tych drzewach, drzewach binarnych, B S T, pojawia się pytanie zasadnicze. Po co to komu? No odpowiedź, na odpowiedź musimy sobie zjechać na dół. Mianowicie chodzi o efektywność. Zmieniając sposoby organizacji danych w pamięci, tak, czyli zmieniając strukturę danych, zmienia się efektywność wykonywania danej operacji, czy złożoność potrzebna do wykonania danej operacji. I tutaj w tej tabeli porównujemy B S T, posortowaną tablicę, posortowaną listę połączoną. I trzy proste operacje. Oczywiście tych operacji może być więcej, tabela mogła być znacznie większa, ale y, takie podstawowe do prostego porównania, żeby zrozumieć, o co chodzi. Pobranie elementu, wstawienie, usunięcie. Zwróćcie uwagę, że dla B S T wszystkie mają złożoność czasową logarytmiczną. Natomiast Posortowana tablica i posortowana lista połączona mają złożoność czasową liniową. Dla wszystkich, no poza tym, jeśli mamy posortowaną tablicę i e, zaimplementujemy sort, e, przeszukiwanie binarne, to wtedy średnio otrzymamy złożoność czasową logarytmiczną. A logarytm, szczególnie dla dużych argumentów, jest funkcją bardzo wolno rosnącą, tak? Czyli zdecydowanie wolniej rośnie logarytm niż funkcja liniowa. Ale to jest przypadek średni, bo zobaczcie, co się może stać. <laughs> Gdzie ja to mam? Tutaj podjeżdżamy do góry. Powiedzmy, mamy takie drzewo. Zaczynamy od trójki. Nie, mo, mo, może inne. Jeśli byśmy zaczęli od trójki, tak jak tutaj, ale dostawiali elementy większe od trójki i, i później każdy element byłby większy od poprzedniego, to co byśmy zrobili? Tu byłby następny, następny, strzałka do następnego i tak dalej. I zamiast drzewa zrobiłaby nam się lista. Tak? Więc to jest przy założeniu, że drzewo jest zrównoważone, tak to się fachowo nazywa, czyli jest tak rozrysowane mniej więcej jak tutaj, a nie jest tak, że na jednej gałęzi siedzą wszystkie te kółeczka. No bo wtedy w tym przypadku niezrównoważonym drzewo zamienia nam się w listę. I teraz dobry programista albo prawdziwy programista potrafi ocenić, czego potrzebuje do rozwiązania danego problemu i jaka struktura danych okazuje się do rozwiązania tego problemu najlepsza, tak? Ponieważ nie ma jednej struktury danych, która by się sprawdzała wszędzie, tak? Zawsze i wszędzie. Trzeba umieć ocenić, jak złożony jest problem, czy w ogóle jest sens zastanawiać się nad wydajnością, jeśli jest, no to którą strukturę danych do czego użyjemy. Ok, dobra, no to tyle, jeśli chodzi o takie wprowadzenie, gdzie powiedzieliśmy sobie o tym mniej więcej, czym jest, wprowadziliśmy terminologię oraz powiedzieliśmy sobie, dlaczego używamy binarnych drzew poszukiwań. A teraz czas przejść do Pythona. Pierwsza rzecz, kodujemy pojedyncze kółko. Class, węzeł, no nazwa nie ma znaczenia, ja sobie wymyśliłem, że nazywam to węzeł, def, init, self oraz dane. Dane, no to to, co wsadzamy do, do kółka. Domyślnie, jeśli ktoś nie poda danych, no to przechowuje none, czyli self dane równa się dane, a poza tym potrzebne nam są dwie strzałki, czyli self y, lewe dziecko i self prawe dziecko. To są nasze dwie strzałki i domyślnie też mają wartość none. Dlaczego none? No bo zobaczcie, jak dostawiamy jakieś kółko, to ono w tym momencie nie ma żadnych dzieci. Dopiero w momencie, kiedy wstawiamy, no to zmieniamy w, w odpowiednim miejscu, dopisujemy, że te, które dostawiamy, jest dzieckiem jakiegoś poprzedniego, tak? A i tak ostatnie dostawione kółeczka, czyli te, które są liśćmi, będą, o, musimy jakoś to zasygnalizować, że one są ostatnie, tak? Czyli tak naprawdę powinienem tutaj dorysować strzałki jeszcze, które wskazują na wartość none. Czyli tą pustkę, którą tutaj mamy, reprezentujemy w Pythonie jako none. Dobra, no to mam nadzieję, że to w miarę jasne. Nie def, tylko class. I teraz B S T, czyli w jaki sposób łączymy ze sobą poszczególne węzły. To jest tylko reprezentacja jednego kółka, a teraz połączenie w binarne drzewo poszukiwań. Def init, nie plus plus, tylko podłoga, podłoga, self. I jedyne pole, które chcę, żeby się stworzyło w momencie, kiedy tworzę binarne drzewo poszukiwań, to jest pole korzeń, które będzie pojedynczym węzłem z domyślnymi wartościami. I teraz najistotniejsza rzecz to zorganizowanie dodawania w taki sposób, że jak dostawiamy dany element, to on trafia w odpowiednie miejsce. Tak, jednocześnie update'ując strzałki, jeśli zamienił w, w, w porządek w jakimś miejscu. Dobra. Jeśli jeszcze niczego nie dostawiliśmy, to znaczy, że korzeń jest pusty, znaczy, że korzeń kropka dane równa się none i to znaczy, że pierwsza liczba ma trafić do korzenia. Self korzeń kropka dane równa się dane i jeszcze tutaj oczywiście przydadzą nam się te dane, żeby ktoś nam je podał, co chce wstawić. W innym przypadku, czyli we wszystkich pozostałych przypadkach na dobrą sprawę, jeśli korzeń już jest zapełniony, to musimy poszukać odpowiedniego miejsca, gdzie te dane chcemy wstawić. I do tego ja używam funkcji pomocniczej wewnętrznej, którą nazywam sobie dodaj do wierzchołka. Po co to?
Czemu robię funkcję w funkcji? No bo jak będę wywoływał metodę na obiekcie dodaj, to ja tylko chcę przekazać dane i nic więcej mnie nie interesuje. A żeby dodać w odpowiednie miejsce, to ja tutaj będę wywoływał rekurencyjnie po kolei, będę przechodził z jednej gałęzi do drugiej. Ja o tym przechodzeniu w momencie, jak już mam obiekt tego drzewa i tylko dostawiam liczbę, nie chcę nic wiedzieć, tak? Dlatego w środku tej funkcji, która przyjmuje tylko jeden argument dane, tworzę nową funkcję, która e, pomoże mi przejść po tym drzewie z jednego kółka do drugiego i ustawić się w odpowiednim miejscu. Czyli jeśli dane, które otrzymałem, są mniejsze od danych przechowywanych przez ten wierzchołek, czyli wierzchołek kropka dane, to znaczy, że mogę je dostawić jako dziecko tego wierzchołka, ale tylko wtedy, jeśli ten wierzchołek już nie ma, nie, nie ma dziecka na, po, po swojej lewej stronie. Tak? Czyli jeśli wierzchołek kropka lewe dziecko równa się none, to wtedy wierzchołek, a i pewnie i tak robię tu literówki, lewe dziecko równa się węzeł, czyli tworzę obiekt klasy węzeł, tworzę nowe kółko i przekazuję mu dane, żeby wstawił do tego kółka. W przeciwnym wypadku, czy tutaj się zgadzają wcięcia? Zaraz. Else. No coś jest nie tak, ewidentnie. Dobra, teraz powinno być w porządku. Else, jeszcze raz wywołuję dodaj wierzchołek. I już tłumaczę, o co chodzi. Dodaj do wierzchołka. Wierzchoł dane i teraz zamiast tego wierzchołka przekazuję mu jego lewe dziecko. Czyli wierzchołek kropka lewe dziecko. I teraz następnego ifa. Kurde, z tymi wcięciami to zawsze jest kłopot. E, dobra, no to e, o co chodzi? Tak. Jak ja oceniłem, że to, co chcę wstawić, powiedzmy, że teraz chcę wstawić, no tu jest słabo, no bo wszystko po lewej stronie już jest zajęte, no ale powiedzmy, że najpierw przejdziemy sobie na prawo i potem coś dostawimy. No powiedzmy, że wstawiam sześć. No to sprawdzam, czy sześć jest większe, czy mniejsze od trójki. No jest większe, no to idziemy na prawo. I nie mogę sobie tutaj na chama wstawić tego, no bo być może tu już coś tutaj siedzi, więc ja to też muszę sprawdzić. Czy coś jest w tym miejscu, jak jest, no to porównuję znowu z tym. Dlatego te rekurencyjne wywoływania, które w...
Będą tak, te wywoływania będą kontynuowane do momentu, aż dojdziemy do miejsca, gdzie nie mamy dziecka. Tak, czyli sprawdzamy. osiem, bo dostawialiśmy sześć. osiem jest większe od sześciu, więc szóstka na lewo. Siódemka jest mniej, większa od sześciu, więc szóstka na lewo i w to miejsce chcemy wstawić szóstkę. Tak. Mam nadzieję, że to jest jasne. Jak nie, to trudno. Czyli robię dokładnie to samo z prawej strony. To sobie kopiuję. I jeśli dane są większe od wierzchołka dane, to dodaj z prawej strony. Czyli tu prawe dziecko, tu prawe dziecko i tutaj też prawe. Dobra. I teraz co jeśli dane są równe? Nie mamy powtórzeń. Można byłoby wyświetlić komunikat dla użytkownika, że nie wstawiaj tego, jak to już jest w drzewie, ale nie chce mi się, znaczy nie uważam, że to jest potrzebne. E, dobra. I teraz tak, jak już sobie to napisaliśmy, tą funkcję pomocniczą, to teraz wypadałoby ją wywołać. Czyli tutaj robimy dodaj do wierzchołka. E, I tak, jako dane przekazujemy dane, czyli dane stąd wędrują tu, a jako pierwszy wierzchołek, który rozpatrujemy, przekazuję self kropka korzeń. Dobra. E, ok, no to to jest dodawanie. Teraz przyda nam się wyświetlanie, ale sprawa z wyświetlaniem nie jest taka prosta. Wejdźmy sobie tutaj. No i ja tutaj rysuję takie ładne strzałki i tak dalej, ustawiają się poziomy. Jak to zrobić w kodzie? No, żeby to było takie ładne, to byśmy musieli się trochę nagimnastykować i ponieważ to jest i tak wprowadzający odcinek i, i tak już jest długi, to zrobimy coś prostszego. Będą nam się, a przy okazji omówimy sobie typy przechodzenia po drzewie. Są trzy podstawowe typy przechodzenia po drzewie, czy sposoby przechodzenia przez drzewo. Pierwszy z nich nazywa się przejście wzdłużne, drugi poprzeczne, trzeci wsteczne. I te nazwy mi nic nie mówią, więc też gdybym nie sprawdził, która jest czym, to bym też nie pamiętał. Tak, natomiast ja pamiętam, co się dzieje, a nie jaką to ma nazwę. No to tak, te pierwsze przejście wzdłużne można reprezentować jako V L R. I czym jest V, czym jest L, czym jest R? V to jest korzeń, L to jest lewy, a R to jest prawy. Czyli co to mówi? Najpierw wypisz korzeń, potem lewy, a potem prawy.
Czyli tak, najpierw wypisz korzeń, czyli trzy, potem wypisz lewy, czyli dwa, potem zjedź maksymalnie na lewą stronę, tak? Bo lewy teraz, ten lewy jest jakby następnym korzeniem tego mniejszego drzewa. I zjedź na lewą stronę, więc wypisz jeden. To jest trochę takie nieintuicyjne, ale zobaczycie, jak opowiem Wam o wszystkich trzech, czym to się różni. Tak, i teraz znowu sprawdzacz, bo jeden jest jakby korzeniem następnego drzewa. Co jest jego lewym dzieckiem? Nie ma nic, więc nic nie wypisujesz. Co jest prawym, też nic nie wypisujesz i tak dalej. Ten też nie ma prawego, więc znowu wracamy do trójki i dopiero teraz wchodzimy do ósemki. Tak? I to jest nasz nowy korzeń. Sprawdź jego lewą stronę. Po lewej stronie siódemka. Sprawdź lewą stronę siódemki, nic nie ma. Prawą też nic nie ma. Wracamy do tego miejsca. Sprawdź prawą. No i w prawej jest dziewięćdziesiąt dziewięć i tutaj sprawdź lewą, nic nie ma, prawą też nic nie ma, więc tyle. Dobra, to było te przeszukiwanie, czy raczej, raczej przechodzenie wzdłużne. No to następne to jest poprzeczne i ja to pamiętam na tych symbolach L V R. Czyli teraz najpierw lewy, później korzeń, później prawy. Więc zjedź maksymalnie na lewą stronę do jedynki, później korzeń, korzeniem jedynki jest dwójka, później prawy, nie ma żadnego prawego, więc yy, następny korzeń, trójka, później prawy yy, i tak, znowu zjeżdżamy maksymalnie na lewą stronę, czyli siedem, dopiero potem korzeń, czyli jakby dla każdego jakby jedno duże drzewo składa się z kilku mniejszych i dla każdego takiego mniejszego wchodzimy do niego zgodnie z tą kolejnością i w środku tego mniejszego drzewa też przechodzimy zgodnie z tą kolejnością. Tak, czyli to jest siedem, osiem i dziewięćdziesiąt dziewięć. Lewy korzeń, prawy. I zostało nam jeszcze przechodzenie wsteczne, gdzie V się zamienia z R. Czyli znowu zjeżdżamy na dół do najbardziej oddalonego na lewą stronę. Czyli też zaczynamy od jedynki. Dalej akurat nie zmienia nam się, bo nie mamy żadnego prawego, żeby wypisać przed tym korzeniem. I tak, teraz nie trójka, bo przed korzeniem wypisywany jest prawy. A teraz jakby jesteśmy w tym takim mniejszym drzewie, więc najpierw ósemka, później I nie ósemka, tylko siódemka, bo zjeżdżamy maksymalnie na lewą stronę. Tak, czyli tutaj najpierw siódemka, w tym drzewie jesteśmy. Najpierw siódemka, najpierw lewy, potem prawy, czyli zjeżdżamy maksymalnie na dół, najpierw lewy, potem prawy, potem korzeń i teraz dopiero wchodzimy do tego i trójeczka na koniec.